Dziś poruszymy temat, o którym rzadko się mówi otwarcie, choć dotyka on wielu osób. Uzależnienie od pracy, zwane też jako pracoholizm. To zjawisko bywa często bagatelizowane lub nawet nagradzane przez otoczenie, dlatego tak ważne jest, by przełamać tabu i szczerze o nim porozmawiać. Zanim jednak przejdziemy do sedna, chciałabym Was serdecznie zaprosić do udziału w moich grupach online. Prowadzę dwie takie grupy. Pierwsza skierowana jest do dorosłych dzieci alkoholików, tak zwana grupa DDA, a druga przeznaczona jest dla osób zmagających się z różnymi uzależnieniami, skupiająca się na zapobieganiu nawrotom. Jeśli czujecie, że potrzebujecie dodatkowego wsparcia lub chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami w bezpiecznej przestrzeni, zajrzyjcie do opisu tego odcinka, znajdziecie tam link do obu grup. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Uzależnienie od pracy, kult produktywności czy ucieczka? I dokładnie to pytanie będzie nam przyświecać. Zastanowimy się, czym tak naprawdę jest pracoholizm, jak się objawia i dlaczego tak łatwo go przeoczyć, a nawet pomylić z pożądaną pracowitością. Zaczynajmy. Bez wstydu i bez tabu. Porozmawiamy o tym, kiedy praca z cennej wartości zmienia się w niebezpieczny nałóg. Zacznijmy od podstaw. Czym tak naprawdę jest pracoholizm i czym różni się od zwykłej pracowitości czy pasji do pracy? Uzależnienie od pracy to w największym skrócie stan, w którym nie potrafimy normalnie funkcjonować bez ciągłego zajmowania się pracą zawodową, nawet jeśli odbywa się to kosztem innych sfer życia, odpoczynku czy snu. Innymi słowy, praca staje się dla nas czymś tak niezbędnym, jak substancja dla osoby uzależnionej od alkoholu czy narkotyku. Pojawia się wewnętrzny przymus pracowania, przymus tak silny, że ignorujemy zmęczenie, głód, potrzebę snu czy obecność bliskich. Można to porównać do mechanizmu każdego innego nałogu. Tak jak alkoholik sięga po kieliszek pod wpływem wewnętrznej pokusy nie do odparcia, tak pracoholik czuje przemożną potrzebę wykonywania kolejnych zadań zawodowych. Jeśli próbuje przestać choć na chwilę, pojawiają się u niego przykre emocje. Napięcie, rozdrażnienie, smutek, poczucie winy, a nawet gniew, że marnuje czas. Wolny wieczór czy weekend zamiast cieszyć, frustruje, bo dla osoby uzależnionej jest to czas stracony, bezproduktywny. Ważne jest przy tym odróżnienie pracoholizmu od zwykłego bycia sumiennym pracownikiem czy entuzjastą swojej kariery.
Ktoś może przecież bardzo lubić swoją pracę i spędzać w niej wiele godzin, a nawet doświadczyć zawodowego flow, ale wciąż będzie umiał zachować zdrowe granice. Osoba nieuzależniona, mimo zaangażowania, potrafi odpoczywać bez poczucia winy i czerpać radość z wyników swojej pracy. Gdy zrealizuje ważny projekt, odczuwa satysfakcję, może świętować sukces i nabrać energii na kolejne wyzwania. Pracoholik natomiast funkcjonuje inaczej. Towarzyszy mu obsesyjny perfekcjonizm i nigdy nie jest naprawdę z siebie zadowolony. Nawet gdy osiągnie cel, nie odczuwa prawdziwej satysfakcji, tylko natychmiast stawia sobie poprzeczkę jeszcze wyżej. Co gorsza, każda przerwa w działaniu rodzi dyskomfort. Gdy tylko próbuje się wyłączyć z trybu pracy, zaczyna odczuwać lęk i wyrzuty sumienia, że czegoś nie dopilnował. Taki człowiek nie umie już naprawdę wypocząć. W efekcie praca z obowiązku zmienia się w pracę z nałogu. Taki paradoks. Coś, co zwykle jest wartością i pasją, staje się klatką. Osoby postronne mogą długo nawet nie zdawać sobie sprawy, że dzieje się coś niepokojącego. W końcu w naszej kulturze cenimy ludzi ciężko pracujących. Ktoś, kto zostaje po godzinach czy bierze dodatkowe projekty, uchodzi za wzór odpowiedzialności, a nie kogoś potrzebującego pomocy. Nic dziwnego, że pracoholizm bywa nazywany bardziej akceptowalnym społecznie uzależnieniem. To właściwie jedyny nałóg, za który otoczenie nagradza pochwałami zamiast potępiać. Ofiary tego uzależnienia nie odczuwają wstydu, nie ukrywają swojego zachowania. Przeciwnie, często się nim chwalą, licząc na uznanie. Przez długi czas zarówno sam pracoholik, jak i jego bliscy mogą myśleć, że wszystko jest w porządku. Przecież pracuje, nie pije, nie ćpa, więc gdzie tu problem? Niestety, problem jest i to poważny, choć otoczenie widzi tylko pozorne sukcesy, awanse, pieniądze, wyniki. Ciemna strona pracoholizmu prędzej czy później wychodzi na jaw. Trzeba podkreślić, uzależnienie od pracy to nie powód do dumy, lecz realne zaburzenie psychiczne i zagrożenie dla zdrowia. Osoba w sidłach tego nałogu stopniowo traci kontrolę nad swoim życiem, choć paradoksalnie to właśnie kontrola i poczucie bycia niezastąpionym często pchały ją w ten stan. Co ważne, pracoholicy zwykle bardzo długo wypierają istnienie problemu. W ich oczach przyznanie się, że to mnie przerosło, byłoby porażką i zaprzeczeniem wizerunku człowieka sukcesu, który tak skrzętnie buduje. Jednak dopóki nie uświadomią sobie, że granica została przekroczona, dopóty będą brnąć dalej, niszcząc swoje zdrowie i relacje. Skoro już wiemy, czym wyróżnia się pracoholizm, przyjrzyjmy się, skąd się bierze. Co takiego sprawia, że niektórzy z nas wpadają w pułapkę kultury pracy? Przyjrzyjmy się teraz otoczeniu, w jakim żyjemy. Czy to przypadek, że właśnie dziś tak wiele osób popada w uzależnienie od pracy? Nie. Kultura, która nas otacza, w dużej mierze sprzyja pracoholizmowi.
Od najmłodszych lat słyszymy hasła w rodzaju bez pracy nie ma kołaczy, ciężką pracą ludzie się bogacą, odpoczynek to lenistwo. W domu, w szkole, później w pracy przekaz bywa podobny. Sukces wymaga poświęceń, musisz dawać siebie więcej i więcej. U wielu z nas rodzi to przekonanie, że na czas wolny trzeba zasłużyć, a siedzenie bezczynnie jest czymś złym. Współczesny kult produktywności tylko to pogłębia. Internet pełen jest artykułów i poradników o tym, jak maksymalnie wykorzystać każdą godzinę dnia. Znajdziemy 100 sposobów na zwiększenie wydajności, metody planowania każdej minuty, wszystko po to, by broń Boże nic nam nie uciekło. Oczywiście, efektywność sama w sobie nie jest zła, ale gdzie w tym wszystkim umiar? Niestety, łatwo to przesadzić. Eksperci przestrzegają, że obsesyjne dążenie do wydajności może łatwo sprowadzić nas na drogę pracoholizmu, wypalenia zawodowego czy nawet załamania nerwowego. Kiedy zaczynamy odczuwać poczucie winy, jeśli choć przez chwilę nic nie robimy, to znak, że alarmowa lampka powinna nam się zapalić. Popatrzmy na realia wielu branż. W korporacjach często premiuje się pracowników, którzy zostają po godzinach, są pod telefonem 24/7, nie wykorzystują urlopów. To tworzy klimat, w którym ciągła dyspozycyjność staje się normą. Taki styl pracy, nie szanujący życia poza biurem, skupiony wyłącznie na wynikach i zyskach, wręcz hoduje przyszłych pracoholików. Jeśli szef promuje wyłącznie tych, którzy poświęcają się bez reszty, ignorując, jakim kosztem to się odbywa, reszta załogi czuje presję, by dorównać. W rywalizacyjnych środowiskach nierzadko panuje mentalność bycia najlepszym za wszelką cenę. Przyznanie się do zmęczenia bywa odbierane jako słabość. W takim klimacie nie trudno zatracić granice. Nie zapominajmy też o czynniku technologicznym. Smartfony, laptopy, internet, dzięki nim praca towarzyszy nam dosłownie wszędzie. Wystarczy, że położymy się spać z telefonem obok łóżka, a pokusa sprawdzenia służbowej poczty późnym wieczorem czy wcześnie rano jest na wyciągnięcie ręki. Podczas pracy zdalnej granica między biurem a domem całkiem się rozmywa. Ekran komputera kusi, by jeszcze coś sprawdzić, dopracować prezentację, odpisać tylko na jedną wiadomość. Gdy nikt nie patrzy nam na ręce, sami stajemy się dla siebie najsurowszym szefem. Narzucamy sobie reżim, każąc pracować bez przerwy, ignorować zmęczenie i kończyć zadania w tempie niemal nieludzkim, byle tylko nikt nie posądził nas o brak dyscypliny czy niską efektywność. Takie samozarządzanie się może łatwo wymknąć się spod kontroli i przerodzić się w pracoholizm. Warto zauważyć, że kult pracy przenika też nasze życie rodzinne i społeczne. Często to, co mówili rodzice czy dziadkowie, powtarza potem nasze wewnętrzne superego.
Jeżeli od dziecka słyszałeś, musisz ciężko pracować, żeby coś w życiu osiągnąć, odpoczynek jest dla leni, to w dorosłym życiu naprawdę trudno pozwolić sobie na luz bez poczucia winy. Takie wzorce rodzinne potrafią napędzić pracoholizm. W Polsce, podobnie jak w wielu innych krajach, ciężka praca jest wręcz cnotą narodową. Nic dziwnego, że gdy globalny trend nadgodzin i wyścigu szczurów dotarł do nas, wiele osób wpędziło się w pracoholizm nieświadomie. Pracujemy już nie tylko, by zarobić na chleb, ale by sprostać ambicjom, presji otoczenia, udowodnić swoją wartość. Jeśli do tego dochodzi brak asertywności i umiejętności mówienia nie, na przykład szefowi dokładającemu kolejne zadania, mamy gotowy przepis na uzależnienie od pracy. Podsumowując, dzisiejszy kult ciągłej produktywności i perfekcjonizmu tworzy podatny grunt pod pracoholizm, społeczne przyzwolenie, a nawet zachęta do przepracowywania się sprawia, że wiele osób nie zauważa, kiedy przekracza cienką granicę między zwykłą sumiennością a destrukcyjnym nałogiem. Skoro wszyscy tak żyją, to wydaje się normalne. Dopiero konsekwencje fizyczne, psychiczne czy rodzinne otwierają oczy, że coś poszło nie tak. Skoro wiemy, że żyjemy w kulturze sprzyjającej pracoholizmowi, zadajmy pytanie, dlaczego konkretnie dana osoba wpada w ten nałóg? Przecież nie wszyscy, na których ciąży presja, stają się od razu pracoholikiem. Tutaj kluczowe są już indywidualne uwarunkowania, psychologiczne i często zakorzenione w doświadczeniach z przeszłości. Wielu specjalistów podkreśla, że u podstaw pracoholizmu leżą pewne cechy i potrzeby psychiczne. Wymienia się między innymi potrzebę kontroli, skrajny perfekcjonizm, niskie poczucie własnej wartości oraz silny lęk przed porażką. Taka kombinacja sprawia, że praca staje się naturalnym lekarstwem na niepokój, bo daje iluzję kontroli i okazję do ciągłego udowodniania sobie i innym swojej wartości. Osoba niepewna siebie, która boi się, że nie jest dość dobra, bardzo często próbuje to kompensować właśnie poprzez osiągnięcia zawodowe. Każdy sukces w pracy przynosi jej na chwilę upragnione poczucie bycia wartościowym człowiekiem. Nie bez powodu mówi się, że dla pracoholika praca staje się sposobem na udowodnienie własnej wartości. Zaczyna postrzegać siebie wyłącznie w odniesieniu do zawodowych wyników i osiągnięć. Jeśli nie pracuje lub coś mu się nie powiedzie, czuje się bezwartościowy. Drugim istotnym mechanizmem jest ucieczka od emocji i problemów. Pracoholizm często pełni funkcję ucieczkową, pozwala zagłuszyć lub odsunąć na bok trudne uczucia i życiowe kłopoty. Zamiast zmierzyć się z bólem, konfliktem czy lękiem, osoba uzależniona rzuca się w wir zadań zawodowych. W psychologii wprost używa się określenia ucieczka w pracę na opisanie sytuacji, gdy człowiek nie radzi sobie z czymś w życiu osobistym i kompulsywnie szuka schronienia w obowiązkach służbowych.
Praca daje złudne poczucie stabilności. Dopóki jestem zajęty, nie muszę myśleć o smutku, samotności czy innych bolesnych sprawach. Jak ujął to trafnie jeden z autorów, ucieczka w pracę pozwala zapomnieć o innych sprawach, dając przy okazji złudne wrażenie, że przecież mamy teraz coś znacznie ważniejszego i pożyteczniejszego do zrobienia niż rozmyślanie o takich błahostkach jak własne samopoczucie, zdrowie czy relacje. Niestety te odstawione na bok emocje nigdzie nie znikają, kumulują się, a ich nierozwiązane źródła w końcu i tak dadzą o sobie znać. Warto też zrozumieć, że praca potrafi pełnić rolę swoistego regulatora nastroju. Dla wielu osób sukces zawodowy to najprostszy sposób, by poczuć się lepiej ze sobą. Wydzielają się wtedy hormony nagrody, pojawia się uznanie ze strony innych, to wszystko podnosi nastrój i samoocenę niczym używka. Jednocześnie sam akt pracowania odwraca uwagę od stresu czy przykrych myśli, dając coś konkretnego, na czym można się skupić. Badacze zauważają, że w przypadku pracoholizmu praca spełnia podobną funkcję jak substancje psychoaktywne w innych uzależnieniach. Dostarcza emocjonalnej ulgi, rozładowuje napięcie i stres, podnosi nastrój. Każdy zatopiony w obowiązkach dzień działa jak kolejna dawka, która chwilowo poprawia samopoczucie. Nic więc dziwnego, że organizm i psychika zaczynają domagać się ciągle kolejnej takiej dawki. Kolejny element układanki to wzorce rodzinne i wychowawcze. Bardzo często osoby uzależnione od pracy wyniosły z domu pewne schematy, które sprzyjają takiemu zachowaniu. Na przykład jeśli ktoś dorasta w rodzinie, w której okazywanie emocji było postrzegane jako oznaka słabości, mógł nie nauczyć się zdrowych sposobów radzenia sobie z uczuciami. W takich domach bywa, że jedyną akceptowalną formą radzenia sobie jest właśnie działanie, zajmowanie się czymś konkretnym zamiast rozmowy o problemach. Takie osoby jako dzieci mogły też doświadczać miłości warunkowej. Otrzymywały pochwały i ciepło głównie wtedy, gdy spełniały oczekiwania. Na przykład przynosiły dobre stopnie, wygrywały konkursy, były grzeczne i pracowite. Kiedy zawiodły, czuły rodzicielskie rozczarowanie albo nawet odsunięcie. W ten sposób uwewnętrzniły przekonanie, muszę być silny i doskonały, inaczej nie zasługuję na miłość. Nie trudno przewidzieć, dokąd to prowadzi. Dorosły już człowiek wyposażony w taki bagaż będzie harował bez wytchnienia, by zasłużyć na akceptację otoczenia, podobnie jak kiedyś starał się zasłużyć na miłość od rodziców. Brak bezwarunkowej akceptacji w dzieciństwie mocno łączy się z niską samooceną w życiu dorosłym, a dalej prosta droga do kompulsywnego przepracowywania się, by samoocenę podreperować. Badania sugerują wręcz, że u podłoża wielu przypadków pracoholizmu leżą doświadczenia braku poczucia bezpieczeństwa w dzieciństwie i konieczność zapracowania sobie na czyjąś aprobatę.
Widzimy więc, że pracoholizm rzadko kiedy wynika z samej pracy jako takiej. Źródła tkwią głębiej w emocjach, przekonaniach na własny temat, w historii życia danej osoby. Praca staje się dla niej lekarstwem na niską samoocenę, na lęki i traumy, na poczucie braku miłości czy kontroli. To tłumaczy, czemu tak trudno jest po prostu mniej pracować, bo nieświadomie boimy się wtedy skonfrontować z tym wszystkim, od czego ta ciężka praca nas odgrodziła. W kolejnej części porozmawiamy o tym, jak potężne konsekwencje może nieść trwanie w takim stanie dla zdrowia psychicznego i fizycznego, dla relacji i dla samej kariery. Niestety, skutki pracoholizmu prędzej czy później dotykają wszystkich sfer życia osoby uzależnionej. Poniżej podsumujemy najważniejsze z nich. Konsekwencje zdrowotne, fizyczne. Permanentne przemęczenie i brak odpoczynku rujnują organizm. Pracoholicy często cierpią na bezsenność, sypiają po 4-5 godzin na dobę lub zarywają noce, by dokończyć zadanie. Efektem jest chroniczne wyczerpanie, osłabienie układu odpornościowego i zwiększona podatność na choroby. Często pojawiają się problemy z układem krążenia, nadciśnienie, choroby serca, dolegliwości gastryczne, wrzody żołądka, bóle głowy, napięcia mięśniowe. Konsekwencje psychiczne. Długotrwałe życie w stresie i bez odpoczynku odbija się poważnie na zdrowiu psychicznym. U pracoholików często rozwijają się stany lękowe i chroniczne napięcia. Organizm jest w wiecznej gotowości, jakby stale w pracy, co wyczerpuje układ nerwowy. Pojawiają się objawy depresji, wyczerpanie emocjonalne, poczucie pustki, utrata radości z życia. Wiele osób doświadcza też zaburzeń koncentracji i problemów z pamięcią wskutek przeciążenia i braku regeneracji. W końcu może nastąpić wypalenie zawodowe, stan, w którym psychika mówi dość. Człowiek wypalony czuje skrajną apatię, cynizm wobec własnej pracy, często towarzyszą temu poważne epizody depresyjne. Konsekwencje rodzinne i społeczne. Uzależnienie od pracy niemal zawsze oznacza zaniedbanie relacji z bliskimi. Pracoholicy nie mają czasu ani energii na życie prywatne. Odsuwają się od rodziny, emocjonalnie wycofują się z życia domowego. Partnerzy i dzieci takich osób często czują się porzuceni lub niewidoczni. Niektórzy mówią wprost, on, ona jest niby w domu, ale tak naprawdę myślami ciągle w pracy. Utrata siebie, konsekwencje egzystencjalne. Gdy praca pochłania całe życie, inne jego aspekty zamierają, w tym również poczucie tożsamości poza rolą pracownika. Pracoholicy często dochodzą do punktu, w którym cały sens życia widzą tylko w pracy. Jeśli nie pracuje, czuje pustkę i dezorientację. Nie bardzo wiedzą, kim są. Ich samoocena została w całości uzależniona od sukcesów zawodowych.
Na koniec przyjrzyjmy się ironii losu. Pracoholik paradoksalnie wcale nie jest idealnym pracownikiem, jakiego wielu pracodawców by sobie życzyło. Owszem, na krótką metę często imponuje zaangażowaniem, ale w dużej perspektywie jego efektywność spada. Organizm pracujący non-stop bez dostarczania regeneracji zaczyna odmawiać posłuszeństwa. Zmęczenie powoduje spadek wydajności i kreatywności, rośnie liczba popełnianych błędów, przeciążony pracownik ma trudności z podejmowaniem trafnych decyzji, brakuje mu świeżości umysłu. Co więcej, pracoholicy nierzadko źle funkcjonują w zespole, bywają konfliktowi, sfrustrowani, nie potrafią współpracować, na przykład nie ufają innym lub są rozdrażnieni. Jak widać, bilans pracoholizmu jest jednoznacznie negatywny. To nie jest coś, czym można się chwalić, ani coś, co można ignorować, licząc, że jakoś to będzie. Szkody mogą być ogromne, od zrujnowanego zdrowia poprzez utracone więzi z najważniejszymi ludźmi, po wypalenie zawodowe i załamanie całego dotychczasowego porządku życia. Dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jest za późno, by zacząć te straty naprawiać. W natłoku obowiązków i pochwał otoczenia trudno czasem zauważyć moment, gdy przekraczamy granicę między normalną pracowitością a niezdrowym uzależnieniem. Warto jednak znać sygnały ostrzegawcze. Oto kilka pytań, które warto sobie zadać. Jeśli na większość odpowiesz twierdząco, może to oznaczać problem. Czy nie potrafisz wyłączyć się po pracy, jeśli nawet po zamknięciu laptopa wciąż obsesyjnie myślisz o niedokończonych zadaniach, mailach, terminach, to jest znak ostrzegawczy. Czy odczuwasz niepokój lub poczucie winy, kiedy próbujesz odpocząć? Osobie wpadającej w pracoholizm relaks przestaje sprawiać przyjemność. Zamiast tego pojawia się dyskomfort, wewnętrzny głos oskarża: marnujesz czas, nic nie robisz, leniuchujesz. Czy zauważasz, że zaniedbujesz bliskich i dawne pasje? Może od miesięcy nie widziałeś się ze starymi przyjaciółmi, bo brakuje czasu? Może odwołujesz rodzinne wyjścia, bo coś pilnego wypadło w pracy? Spotkania towarzyskie traktujesz jak zbędny luksus, a hobby z przeszłości leżą odłogiem? Czy praca zawsze jest na pierwszym miejscu? Zadaj sobie pytanie, czy są sytuacje, w których potrafisz odłożyć pracę na bok, czy raczej wszystko inne, rodzina, odpoczynek, zdrowie, podporządkowałeś pracy? Typowy objaw pracoholizmu to stawianie spraw zawodowych ponad wszelkie inne. Czy odczuwasz potrzebę kontrolowania wszystkiego samemu? Osoby uzależnione od pracy często mają przeświadczenie, że ja zrobię to najlepiej. Masz trudność z delegowaniem zadań innym, nawet jeśli pękasz w szwach od obowiązków. Towarzyszy temu przekonanie, że jeśli ty czegoś nie dopilnujesz, to na pewno będzie źle zrobione. Brzmi znajomo?
Czy rezygnujesz z podstawowych potrzeb fizycznych z powodu pracy? Na przykład notorycznie skracasz sen, pomijasz posiłki, nie masz czasu nawet pójść na spacer czy do lekarza. Pracoholik ignoruje sygnały ciała, ból głowy, zmęczenie, choroby, dopóki nie powalą go z nóg. Oczywiście, każdy z nas miewa czasem gorszy okres w pracy, nadgodziny przed ważnym deadline'em czy stresujący projekt, przez który na chwilę odpada z życia rodzinnego. To jeszcze nie jest pracoholizm. Chodzi o utrwalony wzorzec, gdy powyższe zachowania stają się normą dnia codziennego. Skoro już wiemy, z czym walczymy, pojawia się kluczowe pytanie, jak pokonać uzależnienie od pracy. Dobra wiadomość jest taka, że odzyskanie równowagi jest możliwe, wymaga jednak świadomej pracy nad sobą, paradoksalnie innego rodzaju niż ta praca zawodowa. Oto kilka kroków i strategii, które mogą w tym pomóc. Po pierwsze, uznaj problem i poszukaj pomocy. Tak jak w przypadku każdego nałogu, pierwszy i najważniejszy krok to przestać zaprzeczać. Jeżeli po uczciwej samoocenie widzisz u siebie opisane wcześniej objawy, powiedz to na głos. Tak, jestem pracoholikiem, albo przynajmniej mam problem z zachowaniem umiaru w pracy. Często okazuje się, że najbliżsi od dawna widzieli problem i czekali, aż sami to zauważymy. Po drugie, skorzystaj z profesjonalnego wsparcia. Pracoholizm to problem złożony, zakorzeniony w naszych przekonaniach i emocjach, dlatego pomoc psychologa czy psychoterapeuty bywa bezcenna. Po trzecie, znajdź grupę wsparcia. W pojedynkę trudniej jest zmienić wiele nawyków, dlatego warto poszukać kontaktu z osobami, które przechodzą przez to samo. Możesz dołączyć do grup wsparcia, lokalnych czy online. Po czwarte, wprowadź konkretne zmiany w swoim rytmie dnia. Odzyskanie równowagi życiowej wymaga praktycznych kroków. Zmiany harmonogramu, nawyków, priorytetów. Na początku może to być bardzo trudne, bo stary nałogowy styl będzie kusił, dlatego zacznij metodą małych kroków. Po piąte, zmieniaj sposób myślenia o pracy. Wychodzenie z pracoholizmu to w dużej mierze przewartościowanie dotychczasowych przekonań. Trzeba na nowo zdefiniować, czym jest dla ciebie praca, a czym powinno być życie. Uświadom sobie, że praca jest tylko jedną z części twojego świata. Ważną, ale jednak tylko częścią, obok rodziny, przyjaciół, pasji, odpoczynku. Sukces zawodowy nic nie znaczy, jeśli odbywa się kosztem twojego zdrowia i szczęścia. Po szóste, bądź cierpliwy i wyrozumiały dla siebie. Wyjście z każdego nałogu to proces, zwykle pełen małych potknięć i sukcesów. Przygotuj się, że czasem możesz odpłynąć znów w pracowy wir. Kluczowe, by wtedy szybko wrócić na właściwy tor, bez biczowania się. Doceniaj każdy postęp, nawet najmniejszy, na przykład tydzień bez nadgodzin, pierwszy od lat weekend bez sprawdzania maila. Z czasem nowe nawyki zaczną przynosić ci realną przyjemność, odkryjesz, że film z rodziną czy wycieczka rowerowa daje ci radość, a świat się nie zawalił, choć miałeś nieodpisane maile. To niezwykle, niezwykle wzmacniające uczucie.
Na koniec pamiętaj, twoje ciało i psychika mogą ci wiele wybaczyć, ale do czasu. Jeśli sam nie zadbasz o odpoczynek, prędzej czy później organizm upomni się o swoje, często w dramatyczny sposób, załamaniem nerwowym, wylewem, zawałem. Nie warto czekać na taki moment otrzeźwienia. Lepiej już teraz postawić na profilaktykę. Traktować relaks i zdrowie jak również ważne zadania, co te zawodowe. Masz jedno życie, jedno zdrowie, nie zmieniaj go w nadgodziny. Jak ładnie ujęto to w pewnym artykule, nie traktuj siebie jako kolejnego projektu do wykonania. Zdrowie mamy tylko jedno. Wdrożenie powyższych kroków z pewnością nie będzie łatwe, ale 1000 osób przed tobą dały radę, ty też możesz. Najważniejsze, że chcesz tej zmiany i że szukasz pomocy, a skoro już tu jesteś, to pierwszy krok masz za sobą. Uzależnienie od pracy to podstępny nałóg naszych czasów, ubrany w kostium sukcesu i odpowiedzialności, podczas gdy w środku kryje cierpienie i pustkę. Przez długi czas można go nie dostrzegać, bo świat nagradza za bycie pracusiem. Jednak prawda jest taka, że pracoholizm niszczy zdrowie, psychikę, relacje, odbiera nam to, co w życiu najważniejsze. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Ci lepiej zrozumieć zjawisko pracoholizmu, jego przyczyny, objawy i konsekwencje, ale przede wszystkim dał iskierkę nadziei, że można coś z tym zrobić. Życie to coś więcej niż praca i nigdy nie jest za późno, by sobie o tym przypomnieć. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i wysłuchanie tej rozmowy. Jeśli uważasz te treści za wartościowe, zasubskrybuj mój kanał, dzięki temu nie ominą Cię kolejne odcinki poświęcone zdrowiu psychicznemu, relacjom i rozwojowi osobistemu. Będzie mi również miło, jeśli podzielisz się tym nagraniem z kimś, komu może ono pomóc. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że pracujemy, żeby żyć, a nie żyjemy, żeby pracować.